Witamy.
Witam, witam.
No to czytamy dalej.
A jeżeli takie trzeba zrobić, muszę krzyknąć, recytować wiersz wszystkim przez 2 minuty. A to jest jestem, dajcie, jeśli sobie radę.
Wszyscy takie nie mam zdania. Natsuki Yuri dalej jakby są zmartwione, jakby no.
Witam.
Sorry, wygląda na zmartwioną też. Chyba nie mam wyboru. Zgadzam się. Myślę, że to naprawdę nie jest aż tak dużo. Sayori i Monika naprawdę ciężko pracowały, żeby znaleźć nowych członków. Najlepsze, co możemy dla nich teraz zrobić, to im pomóc.
Cóż, być może, ale...
Wygląda na to, że Natsuki skończyły się argumenty.
Tam, tam, tam.
Dum, dum, dum. Mucha.
Ucina się trochę. Okej, zgoda.
To ją zabolało.
Ja chyba będę musiała jakoś dać sobie radę.
Super!
Co to ma być tutaj?
Mucha mnie chce zjeść.
Gdzie ona jest?
Nie wiem.
<laughs> Ciasto. Uff. Dzięki, Natsuki. A co z...
A Vincent?
A ten co?
Tak jak moja baba z Polaka.
Z tobą, a co z tobą, Yuri? Czekaj, prawda.
Yuri patrzy wszystkim w oczy. Będzie musiała się zgodzić przełamać. No cóż, ja wiem, że ona jest nieśmiała.
Ja chyba nie ma było.
Ale musi. <laughs> To już wszyscy! Jesteś najlepsza, Yuri!
Ale będę krótko okaże się miejscem mojej śmierci.
Ale to brzmi, Boże święty, co jest do ciula z tą śmiercią?
Matko! Dasz sobie radę, Yuri. Ale tak siak wróćmy do przygotowań. Żeby każdy wybrał swój wiersz. Będziemy kwiczyć ze starzeniem przed wszystkimi. Nie, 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 nie ma mowy.
Musicie.
Monika, nie, nie, tak nagle.
Jezu, jak dzieci, nie? Bez przesady, jesteście prawie dorosłe.
Wiesz, jeżeli nie możesz tego zrobić, to przed nami, jak chcesz, to muszę zrobić klubem znajomych. O nie. Nie bójcie się. Pójdę pierwsza i żeby wam nabrać trochę odwagi.
Jaka pewna osoba.
Tutorial wam zrobi, ja ci taki tutorial.
<laughs> Tak jak na YouTube.
Ale czego kurde się bać? Muszę Bierzesz kartkę, czytasz ją i tyle, ja nie mogę.
Ej, no bo najgorzej jak z pamięci musisz czytać jakiś wiersz jeszcze przed tłumem ludzi.
A no się wspomnicie, to ja już nie znam. Oh my god, to ja bym nie dała rady.
No, nawet ja. Mogę iść po tobie!
Przecież powiesz, mogę iść do toalety?
Co? Bo się posikam ze strachu.
Ej, to byłoby dobre, jakby tak powiedziała i nagle wszyscy tak zdziwieni, co to Ehehe, pewnie, dobra, teraz zobaczymy.
No jak. Monika przegląda swój notes w poszukiwaniu konkretnego wiersza, który chce nam przedstawić. Staje za mównicą.
Tytuł tego wiersza to są psy. Ehem.
Monika zaczyna recytować swój wiersz. Chcę usłyszeć, albo i nie, bo ona mnie wkurza. Jej czysty, pewny siebie głos wypełnia cały pokój. Klasa, ale dobra, mniejsza. Poza tym jej ekspresja jest bezbłędna. Dokładnie wie, w jaki sposób wypowiadać każdą linijkę, aby nadać życia słowom. Ja kiedyś też mówiłam na mównicy i git.
I dostałam 4 plus trendów.
Brawo.
Chyba wzięłam trend 8 chyba był na moim też. No i dostałam 4 plus.
Brawo, Yuri.
A to bo było dosyć zdalnych, nie?
<laughs> No to ja bym trochę ci nie wierzyła. Pewnie ściągałaś Ayano.
Nie, gdzie tam.
Ta, jasne. <laughs> Dobra, nieważne. Dubbingujemy.
O.
Robiła to wcześniej, czy też może ma do tego naturalny talent. Dobra, przewiń.
Siema.
Elo.
Przemienia się.
Jo. Rozglądał się dookoła. Oczy wszystkich są zwrócone na Monikę. Sayori wygląda na zachwyconą. Na twarzy Yuri gości intensywna ekspresja, której nie jestem w stanie rozszyfrować. W końcu Monika kończy recytację. Cała czwórka klaszcze. Monika nabiera tchu i uśmiecha się. Ty to było niesamowite, Monika!
Ahehe, bardzo dziękuję. Chciałam tylko dać dobry przykład. A to była swoja kolejna Sayori? Ja pójdę najpierw.
Teraz wszyscy nagle się chcą. Super. Ua, Yuri nagle się nakręciła. Yuri ściska kartkę papieru w swoich dłoniach i wstaje. Ze spuszczoną głową podchodzi powoli do mównicy.
Powiedz, ten wiersz nosi nazwę. Chociaż w sumie można dać na historię.
Ten wiersz nosi nazwę.
Dobra, zaczekaj. Yuri, pełna obaw, przygląda się każdemu z nas. Dasz radę, Yuri!
Nosi nazwę Pojedynki Kart Złego Oka.
Mazynu.
Co ty?
Co?
A tak, bo tak trzeba pokaz Krakowa, to...
O!
Ojej.
Głos Yuri zaczyna drżeć, kiedy zaczyna czytać wiersz. Nie dziwię się. Chwilę później praktycznie zaprzestała dalszej recytacji. Dlaczego tak nagle zaczęła sprawiać to tyle trudu? Kiedy Yuri kończy pierwsze parę linijek, jej głos nabiera rozpędu. Jest prawie tak jakby zaczytała się w jedną ze swoich książek. Nie dziwię się. Jej ulubione. Jej niepewne słowa zmieniają się w pewne siebie sylaby silnej kobiety. <clears throat> Poemat jest pełen zwrotów, które Yuri jest w stanie ukazać z perfekcyjną gracją. <clears throat> Nie co dzień zdarza nam się widzieć ją tak pochłoniętą i oddaną swojej gestykulacji. Nagle wiersz się kończy. Wszyscy są zachwyceni. Yuri zwraca się do rzeczywistości i następnie rozgląda się, jakby nie zdając sobie sprawy z tego, co się właśnie stało.
Ja.
<clears throat> Wygląda na to, że już muszę ratować sytuację. Zaczynam klaskać jako pierwszy. Cała reszta dołącza po chwili, dając Yuri wyraz uznania, na które zasługuje. Nie jest tak, że nie chcieliśmy klaskać, ale byliśmy tak zbici z tropu, że zupełnie o tym zapomnieliśmy. Kiedy tak klaszczemy, Yuri bierze swój wiersz i wraca na swoje miejsce.
Yuri, to było naprawdę świetne.
Ciekło.
Dziękujemy za występ.
<laughs> Te trzy kropki. Yuri oddycha z ulgą. Ach. Okej! W takim razie teraz moja kolej. O, Sayori. Sayori wstaje z krzesła i wesoło podchodzi do mównicy. <clears throat> Ten wiersz nazywa się Moja łąka.
Jej łąka, co?
Aha. <laughs> Ty jęki. Dobra, mucha się, pozwól Sayori gadać. Aha. <laughs> Nieważne.
<laughs> Jajo.
Sorka, dostałam kupawki. <laughs> Nie dziwię się, to ze stresu. <laughs> Sayori.
Sa, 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 to i ono.
Muchy dręcz. To było dużo trudniejsze niż myślałam. Tak, jak wam się tak udało zrobić to z taką łatwością? Nie wiem.
Ach! Spróbuj sobie myśleć się gdzieś pierwsze jak się spróbowała siebie przed lustrem albo w swojej głowie. To twój wiersz, więc sposób będzie najprościej.
Rozumiem, rozumiem. Okej. Sayori zaczyna swój wiersz. Odnoszę wrażenie, jakby został on napisany specjalnie dla jej delikatnego głosu. Poemat nie jest tak bezpośredni jak sama Sayori. Jest łagodny i gorzki zarazem. Gdybym czytał go z kartki, nie myślałbym tak o nim. Ale głos Sayori nadaje mu zupełnie nowego znaczenia. Może właśnie o to chodziło Sayori, kiedy mówiła, że lubi moje wiersze. Jest tak, jakbym mógł sięgnąć głęboko w myśli kogoś, kogo myślałem, że zna na wylot. Sayori kończy, a my klaszczemy. Udało mi się! Świetna robota, Sayori. <laughs> Nawet Vincent tak myśli. To chyba dobry znak. Co to miało znaczyć?
Wyszło super, Sayori. Atmosfera wiersza jest bardzo do ciebie pasuje. Chociaż inne wiersze mogą nie smakować tak dobrze jak z tego przedstawieniem.
Nie bardzo rozumiem.
Innymi słowy, niektóre wiersze mogą nie mieć takiej mocy przy recytacji, przy wykonaniu. Będziesz musiała odpowiednio redykować emocje w zależności od tego, jak będziesz przedstawiać.
Ach, chyba już kumam. Wiesz, dużo ostatnio ćwiczyłam. Po prostu trochę krępujące jest to recytowanie przed wszystkimi. <laughs>
Następnym razem biorę ci coś będzie to dla ciebie większe wyzwanie. W końcu masz bardzo mało czasu, więc musimy się przygotować.
Okej!
To nie możecie po prostu szybciej się przygotować?
No tak jakoś wyszło.
No to teraz ko następny Natsuki. Niech najpierw pójdzie Vincent.
No nie.
I tak nie mam do was startu.
Do was.
Niech chociaż Vincent obniży nasze standardy, zanim ja pójdę.
Natsuki! W porządku, w porządku. Chyba muszę jakoś to przeboleć. Ale nie mam za bardzo wyboru, jeśli chodzi o materiał do przeczytania. Wezmę to, co dzisiaj napisałem. <clears throat> Wstaję i podchodzę do mównicy.
Oczy wszystkich są skierowane wprost na mnie, sprawiając, że czuję się nieswojo, recytuję swój wiersz.
Jak raper.
Odkąd nie jestem zbyt pewien swoich umiejętności pisarskich, trudno mi włożyć w to odpowiednio dużo energii.
Bo się zmęczałam.
Pomimo to, kiedy kończę, wszyscy klaszczą.
Tylko zauważyłam, że Yuri jest lepsza od wszystkich. Jest wyższa od Moniki. Zobacz, jak się to złożyło. Najlepsza, średnia, najbazus, taka na.
<laughs> Sorka, że nie jestem w tym tak dobry jak wy wszyscy.
Nie martw się. Myślę, że nie chodzi o twoje możliwości, ale raczej brak pewności siebie. A z czasem będzie szło coraz lepiej.
Tak, być może.
W porządku? Zostałaś tylko ty, Natsu.
Ten akcent.
Tak. Idę.
Natsuki niechętnie wstaje ze swojego miejsca i dociera do mównicy.
Ajajaj. Ten wiersz nazywa się... Czemuż mamy tak gamicie?
Musi tak być.
Bo recytujesz! Ech. Jeszcze raczej to nazywa się skok.
Natsuki nabiera tchu. Kiedy zaczyna mówić, jej niechęć zdaje się lekko przycichać.
O.
<clears throat> O ile wciąż brak jej entuzjazmu, udaje jej się jakoś trzymać rytmu wiersza. Taki już jej styl, ale wygląda na to, że w tym wypadku sprawuje się całkiem nieźle. Słowa wydają się lecieć w górę i w dół, nadając życia wierszowi. Natsuki kończy, a my klaszczemy. Fajne klaśnięcie. Z ulgą wraca do swojego krzesła.
Nie było tak źle, prawda? Łatwo ci powiedzieć. Nigdy więcej tego nie zrobię. Ach, cóż. Myślę, że przynajmniej uda ci zrobić na festiwalu. Tak się przed mi będzie dużo łatwiej. A przed publiką grać kogo chce. Ale kiedy sobie przed przyjaciółmi, czuję się skrępowana.
To zaskakujące, Natsuki. W moim wypadku jest zupełnie na odwrót.
Wiesz, tak już jest. Cóż, w takim razie nie masz się o czym zmartwić na festiwalu. To powiedz wierszy, dziękuję wszystkim za wystąpienie. Mogło być trudno, ale mam nadzieję, że macie już pojęcie do jak będzie wyglądać. Uspokojcie się, żeby pokreślić wybrany przez siebie wiersz festiwalem, okej? Umieszczę ja tytuły wierszy w ulotkach, żeby kiedy spotkacie, żeby dać znać zawczasu.
Rany.
Chyba powinien znaleźć coś lepszego na festiwal niż moje wiersze. Jedzenie.
Nie ma problemu. Nie musimy myśleć o tym. Nie myśl być twój wiersz. I tak jestem zmuszona tym, że wielu posiłków wkładasz na ten klub. Cieszy mnie to.
Ach, to nie ma problemu.
Dobra wszyscy, to chyba było na tyle na dziś. Wiem, że zbliża się festiwal, więc postarajcie się napisać kolejne wiersze na jutro. Dzielenie się wierszami okazuje się jedną z najciekawszych aktywności, więc na razie przy tym zostaniemy. Jeżeli chodzi o festiwal, to jutro skończymy do planowania na festiwal weekend. Będziemy się szykować. Wystawiamy się w poniedziałek.
Nie mogę się doczekać!
Oh my gosh.
Bo ja wiem.
Dam radę? Chyba.
W porządku.